Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I czołem Polacy, jestem przedstawicielem Obozu Narodowego. Nie miałem w planach zabrać tutaj dzisiaj głosu, ale w związku z tym, że nikt z naszego środowiska dzisiaj nic od siebie nie dodał, no to poczułem się w obowiązku, żeby spontanicznie teraz do Państwa wyjść i powiedzieć coś, też coś w naszym imieniu. Oczywiście na wstępie chciałbym podziękować koleżeństwu z Korony Grzegorza Brauna za zorganizowanie tego wydarzenia. Dziękuję wszystkim środowiskom, które się tutaj pojawiły i przede wszystkim Państwu za to, że przyszli Państwo zademonstrować swój sprzeciw przeciw, przeciwko temu skandalicznemu wydarzeniu, które miało miejsce w szkole za naszymi plecami. Ja chciałbym powiedzieć zdecydowanie, dzisiaj nie jesteśmy tutaj tylko dlatego, że złamano jakiś artykuł kodeksu karnego. Jesteśmy tutaj przede wszystkim dlatego, że uderzono w fundament, na którym jest zbudowane nasze państwo. Uderzono w fundament, na którym zbudowano wszystkie wartości, na których zbudowano Polskę. I nawet nie tyle co nasze państwo, ale uderzono w fundament, na którym zbudowana została nasza cywilizacja, cywilizacja Europy Łacińskiej, która została zbudowana na trzech wzgórzach. Na Akropolu, na wzgórzu pałacowym w Rzymie i właśnie na Golgocie. I w Golgotę teraz uderzono. Jako polscy narodowcy zdecydowanie sprzeciwiamy się temu takim, takim akcjom. Oczywiście też chciałbym jako dyrektor Biura Poselskiego Krzysztofa Szymańskiego zagwarantować, że pan poseł będzie również interweniował w tej sprawie. Zaangażowany też będzie wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak. Także narodowcy są z rodzicami, zapewniamy o naszym wsparciu. I oczywiście nie pozwolimy na to, aby takie akcesy miały miejsce, a ta nauczycielka nie tyle co powinna być zawieszona do czasu wyjaśnienia tej sprawy, ona powinna być natychmiastowo z tej szkoły wyrzucona, a tak na dobrą sprawę nawet powinno, powinniśmy jej odebrać przecież uprawnienie do nauczania w szkołach, bo jeżeli ktoś nie szanuje podstawowych wartości, na których jest zbudowane nasze państwo, to nie ma prawa nauczać dzieci. Dziękuję bardzo, czołem Wielkiej Polsce.